Witajcie, moi drodzy, wiem, długo mnie nie było. Rok 2022 był dla mnie bardzo ciężki, co widać po moim kanale, dlatego że ukazał się tylko jeden film. Ale to nie oznacza, że podczas tego czasu nic nie nagrywałem. Materiału troszkę się nazbierało. W końcu mam gdzie nagrywać, gdzie montować, więc obiecuję, że w tym roku będzie o wiele lepiej. Dlatego zapraszam Was dzisiaj na pierwszy film. Pierwszy film z Beskidu Małego, a następnie pojawią się za niedługo Tatry. Więc co zrobić? Like, subskrybujcie kanał, no i zapraszam na pierwszy film w tym 2023 roku.
Witajcie w kolejnym vlogu Góry Wolności. Dzisiaj jesteśmy w Międzybrodziu Żywieckim. Naszym celem jest Kiczera, ale najpierw musimy pokonać Kościelec.
Tak, a ta wędrówka nie jest taka łatwa dla nas, dlatego że mamy taką informację do Was. Oficjalnie możemy już powiedzieć, że się sprzedaliśmy. Sprzedaliśmy się, dlatego że nie jesteśmy dzisiaj sami, ale jest z nami Karol, dobrze widzę, tak?
Tak, tak.
I Kornelia, którzy ostatnio na takiej licytacji dla Tymka Marka, pozdrawiamy serdecznie, wylicytowali właśnie z nami wędrówkę i nagranie wspólnego vloga.
Cześć, pozdrawiamy.
Dlatego dzisiaj z gośćmi zapraszamy na wspólną wędrówkę. No to zobaczcie, jak ten szlak przebiega. Polskie przysłowie mówi: cudze chwalicie, swego nie znacie. Na podstawie otóż tego przysłowia postanowiliśmy wybrać się w Beskid Mały. Ani ja z Edytą, ani nasi współtowarzysze nie wybierali za często tego pasma na górskie wędrówki, pomimo że mieszkaliśmy w zasięgu ręki. No cóż, tak to już bywa. Jednak wróćmy do szlaku. Trzeba przyznać, że bardzo dobrze pokonuje się nam pierwsze kilometry, a nieco wyżej wyłaniają się nam pierwsze szczyty gór. Dlatego korzystając z okazji, czas na małą przerwę. Przed samym Kościelcem jest też takie fajne miejsce. Tam jest ognicho, tu są takie ławeczki i bardzo ładny punkt widokowy. Więc my sobie teraz usiądziemy, no i zadamy pytanie w ogóle, skąd oni nas znają. Bo tak naprawdę my ich nie znamy, w ogóle pierwszy raz na oczy widzimy, <laughs> więc zobaczmy, co ciekawe mają do powiedzenia. Skąd w ogóle kojarzycie Góry Wolności? Może zapytajmy.
Góry Wolności, można powiedzieć, pewnego niedzielnego popołudnia szukaliśmy czegoś ciekawego do obejrzenia, do spaghetti. <laughs> No i znaleźliśmy właśnie taki fajny filmik. Mówię, a Góry Wolności ciekawie brzmi. Na pewno prowadzi ten kanał osoba, która jakby lubi spędzać czas w górach. Jest to dla tej osoby jakaś taka forma wyrażenia się też. No i obejrzymy sobie jeden filmik, później drugi, trzeci. Spodobał nam się właśnie sposób opowiadania, tak, o tym właśnie obcowaniu i z przyrodą.
Wspomnij jeszcze, że jest przystojny prowadzący.
A to już może Kornelia, bo to... <laughs>
Jest
Okej, dobra, dzięki, to ja zapłacę wam później, co nie? Nie, to tak, to nie jest ustawiane. Tak, tylko się rozmawiamy sobie. Ale a pierwszy film, który mu kojarzycie? Co było?
No właśnie, wiem, że akcja się działa zimą, musielibyśmy sobie odświeżyć.
Ale myśmy byli zimą, czy film był zimą?
Film był zimą nagrywany.
Z Edytą?
Nie, byłeś sam chyba wtedy.
To może jakieś pierwsze twoje filmy.
A Tatry? Tatry czy nie?
Ja pamiętam, że czekaliśmy właśnie na Mały Szlak Beskidzki,
Nie, to nie były taterki.
Mały Szlak Beskidzki gdzieś zimą?
ten czasowo. Nie, nie, nie,
Nie, nie.
Nie, to było na pewno pojedyncze wejście.
Mały Szlak już.
To było gdzieś pojedyncze wejście, ale teraz sobie nie przypomnę, musiałem sobie YouTube'a przepatrzeć.
Może jakieś Karkonosze.
Później właśnie czekaliśmy na ten Mały Szlak Beskidzki. Później dowiedzieliśmy się, że...
Poczekaj, sorki, że ci przerwę. Notabene za chwilę będziemy właśnie na szlaku Małego Szlaku Beskidzkiego, bo jesteśmy w Beskidzie Małym i będziemy na czerwonym właśnie, tam gdzie spaliśmy ostatnią noc. No więc tak można powiedzieć symbolicznie trochę.
Tak, <laughs> powrót do korzeni troszkę.
Do źródeł, do źródeł.
Tak, później przypadkowo dowiedzieliśmy się, że jesteś księdzem naszego kościoła. Także mówię, o...
I poszło. Aha, czyli wpierw oglądaliście, a potem się dowiedzieliście, że jestem księdzem?
Tak.
Tak? O, to ciekawe, bo ja myślałem, że w sumie tak bardziej z kościołem mnie kojarzyliście. No to miło, miło, miło zaskoczony jestem.
Także mówię, no ksiądz ewangelicki jeszcze po górach chodzi.
I jeszcze po górach chodzi. Jeszcze ma tyle czasu, co nie?
Tak, jeszcze ma tyle czasu.
Trzeba mu więcej roboty wymyśleć. No więc widzicie, mam takich wiernych z kościoła ewangelickiego, co?
<laughs> Śledzą, podziwiają, kibicują. <laughs>
Dobra, lecimy dalej, tam sobie jeszcze gdzieś pogadamy, bo kilometry same się nie robią. Przed nami właśnie ten kościelec jeszcze. Co prawda mały, ale kościelec. Będzie ciekawostka, tylko muszę jeszcze ją przeczytać i się nauczyć, żeby powiedzieć. No. Szanowni Państwo, i dotarliśmy na kościelec, kościelec mały. Jak się podchodziło?
Lekutko.
Tak krótko?
Fajnie, przyjemnie.
No bo i to z kijkami idziecie, no nie, no to elegancko się. Ja kijków nie mam, bo mam aparat. No i teraz ciekawostka. Kościelec mały nie jest szczytem, ale jest zaznaczony jako szczyt. Mogę wam to udowodnić. Jest tutaj nawet napis. 795, ale jest problem, dlatego że tutaj mamy 736, czyli jest spór. A tak naprawdę tu się zaczyna po prostu pasmo chyba jaworzyny, jak ja to poprawię. I ono tu się już idzie tak fajnie, na spokojnie. I tu faktycznie podejście, można powiedzieć, jest trochę podobne do Kościelca, bo wyście byli na Kościelcu? Nie, nie, ale widzieliście pewnie na filmach, więc faktycznie tak jest, więc podejście, ale Edzia była na Kościelcu.
Nie. Ale znamy, tak. Polski Matterhorn.
To Edzia jak podobnie?
No, podobnie. Podobnie, podobnie.
Tak, więc faktycznie gna się do góry, gna się, jest przynajmniej bezpiecznie, no nie? Ale jednak mimo wszystko Podejście mamy duże, no i teraz możemy w końcu iść dalej, już na spokojnie. Teraz jeden szczyt zalesiony.
Jaworzynka jest.
Jaworzynka, tak, Jaworzynka. Fajnie, świetna pogoda. Nic, tylko chodzić po górach. Góry to nie tylko piękne widoki, ale to też historia i ludzie. Od początku, oprócz pięknych krajobrazów w górach, zachwycało mnie poznawanie innych. Czy to na samym szlaku, czy też to w schroniskach. Dziś też mieliśmy świetną okazję, by poznać górołazów i wymienić się swoimi doświadczeniami. Jesteśmy teraz na szczycie Jaworzyna. 864 metry, najwyższy szczyt dzisiaj. Mam tutaj pytanie do naszego kolegi. A propos gór. Czy masz swoje ulubione pasmo górskie w ogóle? Jest coś takiego, czy nie?
Myślę, że tak. I to chyba z racji właśnie tego, że odkryliśmy je stosunkowo niedawno. Moim ulubionym jest Beskid Śląsko-Morawski.
Morawski.
Tak.
Czyli, czy po drugie, czyli Czechy.
Tak.
Czechy.
Niestety trochę może niepatriotycznie,
O, to ciekawie. Ale spoko.
ale właśnie zachwycił nas.
A z tamtych szczytów, gdybyś miał polecić coś komuś, że powiedzmy chcesz zrobić promocję i chcesz powiedzieć Łysa Hora.
Łysa Hora. Promuję Łysą Horę, naprawdę warto.
No ja nie byłem jeszcze, ci powiem szczerze.
No, warto, warto. Jest tam coś dla fanów i widoczków, i ostrzejszych podejść.
A no to może no.
Nie wiem, czy mogę reklamować na kanale, ale jak ktoś lubi czy kozelka <laughs> i w ogóle jest fanem czeskich browarów, to jak najbardziej też.
Tak, śmiało. No właśnie. No, Czesi mają dobre piwo, trzeba przyznać. Tak samo w Karkonoszach.
No, a drugie Beskid Śląski.
Też tam. Czy tutejsze już klimaty.
Tak. Trzecie Tatry Zachodnie.
Ha! A i zachodnie, no popatrzcie, ja tutaj się pewnie...
Tak.
A dajcie może...
A tuż za podium się znajdują moje rodzinne Góry Świętokrzyskie.
No właśnie, Świętokrzyskim też nie byłem. A dajcie znać może, jak oglądacie też wy tam po drugiej stronie ekraniku, jakie są wasze ulubione, że tak powiem, pasma górskie albo coś. No i faktycznie zapraszamy na Łysa Hora. Ale ja Łyse Horo chyba widzę u siebie z domu w ogóle rodzinnego, tak, tak mi się wydaje.
Tak, to widać z daleka, właśnie rzuca się w oczy.
Muszę to sprawdzić sobie. A to nie ma wyciągu też gdzieś?
Jest. Z tego co kojarzę, to jest.
No to chyba tak. No. No więc...
Ale to wyciągi są dla wygodnicki, także sama przygoda to jest w podchodzeniu.
No. No tak. Więc jak chcecie gdzieś iść w Morawy, Śląski... Nie, jak to jeszcze raz?
<laughs> Zaolzie, Beskid Śląsko-Morawski.
Bielski, Śląsko-Morawski, no to śmiało Łysa Hora, a my teraz zmierzamy
Tak. Albo z czeska Morawsko-Śleski.
Śleski.
Przepraszam Czechów.
Coś. No właśnie. <laughs> No, a my teraz lecimy na właśnie szlakiem niebieskim, na czerwony, czyli na Mały Szlak Beskidzki.
<laughs> Że coś źle powiedziałem, ale...
Schodzimy troszkę w dół, no i potem Kiczera i mini biwak, więc zobaczcie troszkę, jak ten szlak tu jeszcze przebiega, choć tutaj nie ma nic jakiegoś szczególnego, bo dużo tutaj drzew.
Idziemy, idziemy i dotarliśmy w końcu na skrzyżowanie szlaku. Przez Przysłup, pięknie nazwana. I tu się zaczyna czerwony, znaczy zaczyna, w sensie kontynuuje czerwony szlak. Mały Szlak Beskidzki. Teraz, Edyta, mam do ciebie pytanie bardzo ważne. Czy cieszysz się, że jesteśmy na Małym Szlaku Beskidzkim i nie pada?
<laughs> No to jest po prostu jakieś 300% wszystkiego tego, co wszystkich emocji z tamtym związanym.
Tak. Bo jeśli ktoś nie widział z was Małego Szlaku Beskidzkiego, to szliśmy 2 lata temu. Jest na kanale, podszukacie tam Mały Szlak Beskidzki. 3 odcinki i szliśmy w sumie 90% szlaku w deszczu i w burzy. Tak? No tak. Więc faktycznie tych terenów tu nawet nie kojarzymy tak naprawdę. Szliśmy tędy, ale nie kojarzymy ich, żebyśmy je w ogóle widzieli, bo było bardzo mokro, mgła też była wtedy duża. No, ale mamy teraz 45 minut na Kiczerę. No, teraz nam to się też robią małe przebłyski na góry, a tam na Kiczerze dopiero będzie pięknie. Więc, żeby nie przedłużać, przenosimy się tam raz, dwa, trzy. Jesteśmy prawie. Już tu się robią ładne widoczki. Trzeba przyznać, że podejście tutaj jest też mordujące. I pamiętam to właśnie z Małego Szlaku Beskidzkiego. Wtedy już nie padało, ale nie padało tylko chwilę w noc. Potem już w noc padało i cały poranek. A teraz właśnie idziemy na górę. Tam jest trochę tłumów, dlatego że tutaj łatwo dojść z drugiej strony. Po prostu od góry Żar czy zbiornika wodnego na górze Żar. I jest łatwo tam właśnie wejść szybko do góry. A, tak a propos chciałem jeszcze powiedzieć, że tutaj gdzie idziemy tymi lasami i miejscami, jest tutaj program Państwowych Lasów za noc w lesie. Czyli można tutaj legalnie biwakować. Można wziąć hamaczek, inne rzeczy i spędzić tutaj legalną noc. Więc naprawdę fajne miejsca. Jak coś, to link podaję w opisie do mapki, dlatego że obszar jest tutaj dość pocięty. Trzeba go dobrze znaleźć. A my już za chwilę widzimy się pod wiatką. No i dotarliśmy do naszego celu, więc trzeba zjeść zasłużony posiłek. Dzisiaj kącik kulinarny w formie Proszę bardzo. Fasolkę po bretońsku. Były do tego, a aperitif tutaj kabanosiki. I tutaj nasi główni goście są zachwyceni, dlatego że jeszcze kącika kulinarnego nie widzieli.
<laughs> A są fanami?
Tak, tak, ale...
Że Góry Wolności Makłowicz rządzą, jeśli chodzi o kulinaria.
Tak, dokładnie, ale musimy wziąć pod uwagę, że znów poszliśmy trochę tak po łatwiźnie, no bo mamy po prostu ten, ale z drugiej strony stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj palić ogniska u góry, tym bardziej, że jesteśmy tutaj krótko i nie będziemy robić pełnego dania, a z drugiej strony ostatnio była susza, co prawda padało wczoraj, ale jednak mimo wszystko lepiej tutaj nie rozpalać, więc zobaczcie sobie te widoki, a przy okazji jak robimy sobie coś do jedzenia.
<laughs>
I po obiadku lecimy dalej. Jak tam wrażenia z kącika kulinarnego?
No super, pojedzeni, pyszne było, mamy energię, iść dalej.
A? Dokładnie, więc teraz mamy bardzo łatwą trasę, bo idziemy dosłownie w dół, cały czas w dół. Wracamy się troszkę czerwonym szlakiem, a później zbijamy w zielony i do Międzybrodzia Żywieckiego. Tak. Więc na spokojnie jeszcze parę widoczków. No i się za chwilę rozstajemy. Schodzimy bardzo w dół.
Tak.
Słuchajcie ludzie, mamy sondę, żeby rozwikłać, jest nas więcej, więc będzie łatwiej rozwikłać wieczny problem. Co jest lepsze, wchodzenie czy schodzenie?
Chodzenie.
Chodzenie.
Chodzenie, nie lubię.
Czyli ja też wolę wchodzić, czyli mamy 75% do 25%. Czyli no, przeważa jednak kwestia wchodzenia, ale tu jeszcze nie jest źle, ale faktycznie w wielu miejscach schodzenie jest najgorsze. Dla mnie z dwóch powodów. Po pierwsze, problem dla mnie jest taki, że mnie bolą już nogi, dlatego że już wchodziłem do góry. <laughs> A po drugie, o wiele łatwiej jest się wywrócić po prostu schodząc. No. To jest jak z drzewem. Jak wejdziecie na drzewo bez problemu, ale zejść z drzewa jest trudniej. Więc coś jest na rzeczy. A tutaj piękna ścieżka ściętych drzew.
I dotarliśmy do samochodu na parking, więc pytanie do najbardziej zainteresowanych na tle pięknego żywopłotu górskiego. Jak się wam podobała wycieczka z Góry Wolności?
Tak było, o, polecamy.
Tak? Super!
<laughs>
Polecacie. Czy macie coś do przekazania górskim łazikom, turystom? Czy chcecie jakąś taką odezwę, wykorzystać te moje zasięgi w milionach ludzi i tak dalej? Coś takiego, co chcieliście by po prostu przekazać, żeby z nimi pozostało?
Oglądajcie koniecznie kanał Góry Wolności. Polecamy Beskid Mały. Jeśli nie byliście, zapomniane pasmo, a warto się wybrać, bardzo fajne trasy. No i co można powiedzieć, super czas spędziliśmy, pyszne jedzonko nam tutaj ugotowali Marek z Edytą, także...
Podgrzali bardziej niż gotowali, ale okej.
Ale no, także super czas, bardzo się fajnie bawiliśmy, no i do zobaczenia, mam nadzieję, jakieś na szlaku, nie?
To... No właśnie, to trzeba gdzieś robić, a ty, Kornelia, potem cię mąż zagadał.
<laughs>
No zagadał mnie.
No właśnie. Jak?
Nie no, mi się bardzo podobało, także polecam.
Wrażenia. Też pierwszy raz byłaś, co nie? Tutaj w Beskidzie Małym w tych, no...
Tak, w Beskidzie Małym akurat w tych okolicach pierwszy raz.
Więc Beskid Mały na pewno polecamy, na spokojnie.
Bardzo fajna trasa. Tak.
Nie będę ukrywał, że ja wybrałem, co nie? Ale no, przy okazji Mały Szlak Beskidzki trochę myśmy przeszli. A teraz co? Teraz do domu, czas się rozejść, a jak już się miałem odezwie do turystów, to pamiętajcie, tradycyjnie dbajcie o góry, bo o tym rozmawialiśmy właśnie, także żeby sprzątać i prowadzić pewną kulturę turystyczną wśród światu.
Tak, to jest nasze dobro wspólne, także dbajmy o to.
Tak, dokładnie, no to jest ważne. Więc też z Edzią, Edzia też do mnie dotarła, żeby nie było gdzieś tam dalej.
<laughs> Nie porzuciliśmy.
Dziękujemy za oglądanie tego vloga.
Wszyscy żywi, zdrowi, bez kontuzji.
Zapraszamy na dalsze nieoficjalne wycieczki, bo ja nie mogę prowadzić wycieczek, nie jestem przewodnikiem. Więc no, ale znajdziemy to wspólnie na szlaku, na dalsze wędrówki, więc dobrego dnia bądź wieczoru, trzymajcie się, cześć.
Pozdrawiamy Tymka i rodzinę też jego.
Ej. No właśnie, dokładnie, pozdrawiamy. No i jeszcze córkę przecież.
A i córeczkę naszą Glorcie.
No i Glorię też pozdrawiamy, no. To na razie, cześć.
<laughs> Cześć.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka po tej długiej, długiej przerwie. I tak jak mówiłem, za niedługo ukażą się najnowsze filmy, a już mogę zdradzić, że jeden z filmów z Tatr także będzie z pewnymi gośćmi. Więc jeśli Wam się podobało, wiecie, łapka w górę. Jeśli jesteście też po raz pierwszy, a może nie subskrybujecie kanału, to proszę zróbcie to, by po tej przerwie jakoś ruszyć z tymi algorytmami YouTube'a. Dzięki, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na szlaku. Cześć!